Zamówienia publiczne i współpraca z sektorem publicznym w wielu państwach stanowi istotną część gospodarki. W przypadku nawet firm amerykańskich wynosi to od trzydziestu do pięćdziesięciu procent. Dlatego bardzo istotne jest, żeby taka współpraca w przypadku realizacji przetargów publicznych była świadomie realizowana. Dzisiaj obecnie w przetargach publicznych głównie decyduje cena. Najczęściej, najczęściej w sądach, w K I O pojawiają się rozprawy dotyczące rażącej niskiej ceny. To powoduje również taką sytuację, że wygrywają, wygrywają oferty, które nie tylko cechują się innowacyjnością, ale przede wszystkim cechują się najniższą ceną. Dlatego warto jest postawić na rozwój innowacyjnych produktów, na rozwój technologii, a nie tylko i wyłącznie na przetargi, które będą skierowane na najniższą cenę. Może podobnie jak było w przypadku branży budowlanej, takie podejście do przetargów spowoduje, że ta branża nie będzie się rozwijać.